Hej, ja jestem Kajmanowa, witam Was na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na film, gdzie Wam pokażę, jak nakładam na ciało balsam brązujący, tak żeby efekt był e, piękny, bez plam, bez smug, e, tylko naprawdę bardzo ładny. Zapraszam. Dzisiaj się widzimy wieczorową porą, po kąpieli. Pokażę Wam, jak nakładam balsam brązujący, no więc w takich warunkach, o takiej porze dnia muszę to nagrać, bo w tym momencie właśnie jest to najlepszy czas, żeby taki balsam brązujący położyć, żeby on przez noc mógł nam nasze ciało, nogi, na jaką partię będziecie go nakładały, zdążył przybrązowić, ujednolicić i żebyśmy rano już miały piękny kolor skóry. W ogóle z samoopalaczami, balsamami brązującymi mam bardzo złe przygody. <laughs> Kiedyś jako dziecko znalazłam mamy w szafie taki samoopalacz, taki olejek chyba samoopalujący, tak mi się wydaje, w, taki, w mgiełce, w takim, wiecie, sprayu. I ja zaciekawiona psiknęłam, skapnęło mi to tutaj w to miejsce, już się może nie <laughs> będę rozbierać, i mam tutaj do tej pory, po nie wiem, dwudziestu latach przebarwienie. Tak jak wiecie, te krople ze sprayu padają na skórę, to w taki właśnie sposób mam przebarwienie. Jakoś mnie to, wiecie, uczuliło, przebarwiło na całe życie pewnie. Więc pomyślałam sobie, że nigdy więcej nie użyję żadnego brązującego specyfiku. Raz później, jakoś chyba na koniec liceum, miałam taką przygodę z chusteczką samoopalającą do twarzy. Czy taki samoopalacz, który nakładamy na twarz w formie chusteczki, bo też mi tam ktoś polecił. Też była tragedia. Ale słuchajcie, w tamtym roku odkryłam genialny balsam brązujący do ciała. Polecam Wam już go wtedy na Instagramie i uważam, że daje naprawdę piękny efekt. Nigdy mnie nie, wiecie, nigdy mi nie zrobił krzywdy, żadnych plam. Bardzo ładnie też równomiernie się spiera, <laughs> zmywa, schodzi. Więc naprawdę jest taki bezpieczny dla laików, dla osób, które się boją sobie zaszkodzić i właśnie zrobić jakieś plamy, zacieki, przebarwienia. Jest naprawdę bardzo fajny, ale myślę, że też kluczowy jest sposób aplikacji, więc wszystko Wam po prostu pokażę. Balsam, o którym mówię, brązujący, to jest Eveline Brazilian Body, nawilżający balsam, balsam brązujący do ciała, do każdego rodzaju karnacji. Dla zainteresowanych jest wegański i cruelty free. Dobrze to wypowiedziałam? Być może. <laughs> Nie wiem, czy on teraz nie zmienił trochę szaty graficznej, Ja mam jeszcze resztkę z tamtego roku, która jeszcze jest ok, jeżeli chodzi o y, przydatność, więc ją zużyję, y, ale pod tą nazwą właśnie Brazilian Body Eveline możecie go znaleźć. Nie, materiał nie jest sponsorowany, y, po prostu dzielę się z Wami moim y, patentem za free. Ja ten balsam y, nakładam zawsze wieczorem po kąpieli, wykonuję peeling. Ja w ogóle używam, nie kupuję żadnych peelingów, tylko używam po prostu takiej najzwyklejszej rękawicy do peelingowania ciała, żeby chociaż trochę zminimalizować kosmetyki, które mam. Yy, więc robię sobie peeling, yy, golę nogi. Chyba przed ogólnie samoopalaczami i yy, opalaniem yy, balsamami brązującymi. Nie wiem, czy jest to wskazane i polecane, ale ja golę nogi codziennie. Tak już mam, nie potrafię inaczej, bo to jest taki, wiecie, fun fact z mojego życia, że kiedy będąc bardzo młodą dziewczyną, jeszcze w końcowych klasach podstawówki, trenowałam balet, a już dojrzewałam, już mi się pojawiało owłosienie na ciele w różnych miejscach, a jednak treningi, zajęcia przebiegały, wiecie, w body i białych rajstopkach. Pod body nie mogło być majtek, bo to musi być, wiecie, białe rajstopki, body, nic tam nie mogło innego wystawać, więc ja już wtedy w różnych częściach ciała, pod pachami, nogi i tak dalej, po prostu zaczęłam się golić, bo, yy, bo źle się czułam z tym, że miałam włosy i od tamtego czasu po prostu mam taki nawyk, że ja muszę ogolić nogi codziennie, więc ja wykonuję peeling i nogi golę. Jeżeli nie macie konieczności golenia, depilacji codziennej, no to możecie to odpuścić, może nawet będzie bezpieczniej, żeby nie robić tego w dzień golenia. Także po y, peelingu, po kąpieli możemy nakładać balsam, ale ja zanim go nakładam, bo ja jest się cykam przez to przebarwienie, które mam na skórze i w ogóle, wiecie, nie chcę, żeby to był nieładny efekt, żeby były jakieś zacieki, plamy i problemy, to ja najpierw biorę inny balsam, zwykły mój balsam do ciała nawilżający. Ja kupuję byle jakie, byleby miały pompkę. Tu mam akurat z Ziai masło kakaowe, mleczko do skóry normalnej, suchej i wrażliwej. I już wcześniej, przed nagraniem, już sobie położyłam ten balsam cienką warstwę na całe nogi. Robię to dlatego, że mam skórę, myślę, że normalną na ciele, ale rzadko ją balsamuję, bo tego nie lubię, mi się nie chce. Więc zawsze się obawiam tego, że jak w końcu nałożę balsam brązujący, to skóra go tak mocno zacznie pić i wchłaniać, że wiecie, mogłoby się tutaj coś niedobrego zadziać, więc wolę sobie najpierw położyć taką delikatną warstwę podkładową, żeby ten balsam brązujący za mocno mi nie złapał. Nie wiem, czy byłoby to możliwe, czy też nie. I biorę teraz następną porcję balsamu i wsmarowuję go jeszcze dodatkowo, czyli taką już drugą warstwę W miejsca strategiczne i miejsca suche, które łatwo łapią wszystkie samoopalacze i brązery, balsamy brązujące i mogą w tym miejscach narobić Wam właśnie przebarwień, plam i zacieków. I jeżeli chodzi o nogi, są to kolana, są to kostki i ogólnie możecie przyjechać po, po całej stopie tutaj w okolicy, wiecie, tył łydki, yy, okolice już pięty, yy, no bo to też są miejsca z reguły suche, gdzie właśnie można się zacieków yy, <laughs> dorobić, więc tutaj sobie dokładam więcej balsamu. Wtedy te miejsca są yy, zabezpieczone i na pewno nie pojawi się tam żadna po prostu plama. Resztę balsamu, które mam, zawsze sobie wcieram w dłonie i w paznokcie, w skórki przy paznokciach, dlatego że zaraz po aplikacji balsamu brązującego oczywiście umyję dłonie, ale mimo wszystko, szczególnie okolice paznokci, skórek, może taki balsam brązujący złapać. Możecie tam gdzieś na przykład coś przeoczyć, źle domyć, rano się obudzicie i macie na przykład żółte, takie wiecie, brązowo-żółte skórki w plamach, a dodatkowa warstwa zwykłego balsamu będzie taką warstwą ochronną. No i teraz nie pozostaje już nam nic innego, jak nałożenie właściwego balsamu brązującego. Ja go nakładam tak, jak zawsze nakładam każdy inny balsam, czyli w każdą stronę sobie dokładnie wcieram. Mam cielistą bieliznę pod spodem. Mam nadzieję, że Wam niczym nie zaświecę. Najwyżej będę nakładać cenzurę. W razie co. Czyli nałożyłam na udo, nakładam na łydkę i tylko tą resztą, która mi została na dłoniach, przejeżdżam po kolanie, czyli nie nakładam jakiejś dużej ilości na kolano, tylko tak przejeżdżam i tak samo przez stopę delikatnie dłonią przejeżdżam. Przy pięcie tutaj z tyłu też delikatnie to wszystko przeciągam dłońmi, żeby tutaj nie było żadnego zacieku. No. I nogę mamy zrobioną. Całkiem okej, przyjemnie pachnie, nie ma jakiegoś nieprzyjemnego, niemiłego zapachu, jak to niektóre samoopalacze i balsamy brązujące potrafią mieć.
Lecę myć ręce. Ja też zawsze ten brązujący balsam nakładam sobie na nogi, ale też na całe ciało w ogóle go nakładałam i, i było ok, fajny, fajny dawał efekt, bardzo ładny taki mm, naturalny, bym powiedziała, odcień opalenizny, niezbyt pomarańczowy, niezbyt sztuczny. Zresztą mam nadzieję, że zobaczycie to jutro na moich nogach, a w zasadzie za chwilę dla Was, a dla mnie jutro. Ja go nakładam w takie wieczory, kiedy jeszcze coś tu tam będę robiła, gdzieś tam muszę coś tam sobie popracować, porobić, dlatego że nie położyłabym się teraz tak od razu do łóżka spać, bo nie chcę, żeby ten balsam wtarł mi się w prześcieradło i kołdrę i raczej nie chodzi mi o to, że narobiłby plam, bo raczej nie zdarzyło mi się, żeby ten balsam pobrudził mi pościel, tylko raczej nie chciałabym, żeby gdzieś mi się ten balsam po prostu starł, żeby się okazało, że nagle mam gdzieś na przykład niezabrązowioną plamę, a reszta nogi jest opalona. Czyli ja sobie tutaj różne rzeczy jeszcze robię, działam, a balsam na skórze będzie działał, będzie się wchłaniał i będzie nogi zabrązowiał. Ja też y, przekonałam się do tych, y, bo chyba w końcu tego nie powiedziałam, że przekonałam się do tych balsamów brązujących z tego powodu, że po tych wszystkich moich niepowodzeniach z samoopalaczami y, jednak chciałam się poczuć, wiecie, trochę lepiej. Y, chciałam poczuć, że ciało jest ładniejsze, bo umówmy się, chociaż opalanie jest niezdrowe, to sama taka delikatnie muśnięta słońcem i, i przybrązowiona, opalona skóra wygląda bardzo ładnie, bo wtedy, kiedy mamy taki troszeczkę przyciemnioną karnację i kolor e, ujednolicony, e, to ciało wygląda troszeczkę zdrowiej i jędrniej. E, a ja nie wiem, czy to jest kwestia tego, że jestem po dwóch ciążach i spraw, nie wiem, czy jakichś hormonalnych, może też po karmieniu, bo też uważam, że karmienie piersią bardzo osłabia organizm i wpływa na wiele, wiele rzeczy. E, czy to jest kwestia tego, że jestem po trzydziestce, <laughs> ale widzę po moim ciele, że chociaż się staram, ile się da, jak często ćwiczyć i ruszać, to yy, no, mogło być trochę lepiej z tą jędrnością, a przy takiej skórze właśnie troszeczkę zabrązowionej yy, noga, ciało wyglądają tak troszkę fajniej, też są wyrównane wszystkie jakieś, wiecie, jeżeli macie jakieś trochę delikatnie popękane naczynka, zaczerwienienia, jakieś tam przebarwienia, małe blizny, zadrapania, jakieś delikatne, no to wszystko po prostu wygląda trochę korzystniej, kiedy ten koloryt jest wyrównany, ale to jest moja opinia. Każdy uważa inaczej. Są też dziewczyny, kobiety z skórą jaśniutką, bardzo jasną karnacją i też wyglądają przepięknie, apetycznie, więc mówię tylko Wam o tym, jak ja się lepiej czuję. Dobra, nie gadam, widzimy się zaraz z efektami na nogach. No i wracam z efektem końcowym, już Wam pokazuję, jak po nocy z balsamem brązującym yy, nogi wyglądają.
Powiem Wam, że bardzo ciężko jest efekt finalny złapać na nagraniu, bo po prostu to jest moja skóra, pięknie wyglądająca, y, tylko w ładniejszym, ujednoliconym i ciemniejszym y, niż wcześniej odcieniu. Y, więc no, ja jestem zadowolona. Dajcie znać, czy Wy spróbujecie, czy używacie tego balsamu, czy może jakieś macie inne ulubione kosmetyki do przybrązowienia, opalenia, y, opalenia ciała. Dajcie znać, może się odważę i polecę coś innego. A na ten moment ja polecam Wam ten balsam, który Wam pokazałam i mój sposób nakładania. I co? Bardzo Wam dziękuję, że poświęciliście mi swój czas i do zobaczenia, usłyszenia następnym razem. Buziaki, cześć, pa pa!